Rano piję siedem łyków wody. Działa dobrze na żołądek. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Potem jem płatki. Płatki zawsze najszybciej się je. Garść płatków czekoladowych, garść orzechów włoskich, garść płatków truskawkowych, garść, garść rodzynek, garść pestek dyni i garstka słonecznika, oczywiście obranego.
Razem siedem garstek.
Potem poranna lektura. Siadam wygodnie. Nienawidzę, jak coś mnie uwiera. Nigdy. Nienawidzę. Siadam, poprawiam się. Zawsze zaczynam zajęcia o pełnej godzinie.
Ostatecznie w pół do. Myślisz, że jak nie pracuję o siódmej rano, to jestem nierobem? Wyłącz to!
Jezu, wreszcie spokój. No sz... Ja pier... Odebrać, nie odebrać. Odebrać, nie odebrać. Pier... Ten je... Filmik. Koniec.